Żeby się odwołać, jak skoro ty się odwołałeś do D C, no to ja się odwołam już bardzo, bardzo klasycznie do Gwiezdnych Wojen, tak? No, Marsz Imperialny do dziś jest nazywany po prostu motywem Dartha Vadera, tak?
Mhm.
Wjeżdża ci w Imperium kontratakuje ten e, Gwiezdny Superniszczyciel Dartha Vadera i od razu leci Marsz Imperialny, tak?
Mhm.
I, i po pierwsze wiesz, że sprawy stały się poważne, <laughs> a po drugie ten motyw będzie wracał już potem przez całą sagę gwiezdnowojenną, kiedy tylko będzie nawiązywanie do Vadera czy do Imperium, tak, to będzie wjeżdżać ten, ten, ten charakterystyczny marsz, żeby podkreślić właśnie, no na przykład, że nie wiem, dzieje się coś złego, że, że, że ciemna strona mocy.
Mhm. Bo to, bo to nie jest tylko jakby jechanie na nostalgii, że John Williams skomponował świetną muzykę, bo na przykład mamy ścieżki dźwiękowe, które skomponował Ludwig Göransson i to, to one są fantastyczne, tak?
Nie, nie, nie jest.
I one są zupełnie nowe, tak? Nie korzystają z tego dorobku wcześniejszego.
Tak.
Mamy ścieżkę do The Book of Boba Fett, która jest no, czymś oryginalnym. Mamy do The Mandalorian.
Mhm.
Ja mam ciągle w pamięci taką scenę w drugim sezonie, gdzie mamy tych szturmowców, tylko tych elektronicznych, tak? Bo ktoś doszedł do wniosku, że szturmowcy tacy normalni, no to, no to wiadomo, wszyscy się śmieją z tego, że są ślepi i nie potrafią trafiać do celu.
Aha. Chodzi...
Natomiast elektroniczni są już jakby takim poważnym zagrożeniem. I jak wjeżdża dubstep, to to był dla mnie taki powiew świeżości, a to jest ciągle Gwiezdne Wojny.
Mhm.
Mówił, wow, dubstep pasuje do Gwiezdnych Wojen i że tam mają odwagę po prostu coś takiego zrobić, nawet w takich, wiesz, drugoplanowych tak, czy złoczyńców, czy jeżeli chodzi o postacie, które są zupełnie nowe.
Tak, ale... Mhm. Mhm. Tak, no w...
A w Marvelu tego nie potrafią zrobić.
Nie, w Marvelu zupełnie tego nie potrafią zrobić. W The Book of Boba Fett fantastyczny, jakkolwiek, czegokolwiek by nie mówić o tym serialu, to jednak fantastyczny ten motyw przewodni z wykorzystaniem tych maoryskich śpiewów i tak dalej, tak, gdzie w ogóle w ostatnim odcinku się okazywało, że oni tam śpiewają Boba Fett po prostu, co było w ogóle świetnym, świetnym pomysłem. W The Mandalorian ten motyw przewodni Mandalorianina samego, ten turururu, turururu, taki mocno, mocno nawiązujący do westernów, to było też super odświeżające dla mnie, bo to pokazywało, że wow, motyw przewodni w Gwiezdnych Wojnach to właśnie nie musi być ta gromopierdna orkiestra po prostu w London Philharmonic, po prostu całe zaangażowane i tak dalej, tylko to może być chłop grający na flecie, czy, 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 czy co to tam, czy co to tam był za, za instrument.
Tak. Tak. Tak.
A, a mówię, w, żeby już wrócić do, do tego M C U. W M C U pojawiają się te postaci, one na papierze jakiś tam swój motyw mają, ale ja żadnego z tych motywów nie zapamiętuję. Ja się przyznaję szczerze, z kinowego uniwersum Marvela potrafię z pamięci zarzucić dwa motywy przewodnie. Nawet nie wiem, czy można je nazwać motywami przewodnimi.
Mhm.